Dzień dobry, witam w wiadomościach edukacyjnych. Zaczynamy. Święto przedszkola, tak w skrócie najlepiej można określić organizowane co roku Forum Wychowania Przedszkolnego bliżej przedszkola w Wieliczce. W tym roku było szczególnie gorąco. 3 dni wypełnione dobrą zabawą, gromem wiedzy i motywacji do pracy na kolejny rok. Grupa MAC była partnerem strategicznym forum i świętowała właśnie tam z nauczycielkami przedszkola 30-lecie powstania firmy. Zaprezentowaliśmy kompleksową ofertę dla edukacji. Zapraszamy do obejrzenia relacji wideo na naszym kanale YouTube, a link w opisie. Grupa MAC przygotowała dla szkół spełniających kryteria gotowe wnioski pod pracownie przedmiotowe oraz propozycje pomocy dydaktycznych i sprzętu pod nowo wybudowane pomieszczenia. W ramach subwencji oświatowej szkoła może pozyskać dofinansowanie wyposażenia w pomoce dydaktyczne niezbędne do realizacji podstawy programowej z przedmiotów przyrodniczych: biologia, chemia, fizyka, geografia. Dofinansowanie dotyczy tych szkół, które mają lub będą mieć od 1 września 2019 roku w ramach struktury klasę piątą, dotyczy przedmiotów geografia i biologia, oraz klasę siódmą lub ósmą dotyczy przedmiotów fizyka i chemia. Termin składania wniosków upływa 14 czerwca bieżącego roku. Dofinansowanie z rezerwy oświatowej dotyczy także doposażenia pomieszczeń do nauki zaadoptowanych z pomieszczeń szkolnych niepełniących dotychczas funkcji dydaktycznych lub pomieszczeń do nauki w nowo wybudowanych, przekazanych do użytkowania w miesiącach październik, grudzień 2018 lub w miesiącach styczeń, wrzesień 2019. Obiektach szkół, placówek publicznych prowadzonych lub dotowanych przez jednostki samorządu terytorialnego. Terminy składania wniosków w pierwszej turze to 31 maja bieżącego roku. Gotowe wnioski oraz informacje krok po kroku oczywiście na stronie mac.pl. Pierwszy kongres ekologiczny dla przedszkolaków za nami. Najmłodsi uczestniczyli w warsztatach z recyklingu, bioróżnorodności rafy koralowej i zagrożeń, jakie na nią czyhają. Przedszkolaki poznawały także właściwości fizyczne i chemiczne wody oraz zasady segregacji odpadów. Mamy nadzieję, że te zajęcia i wiedza przełożą się na życie codzienne dzieci i że będą w przyszłości oszczędzać wodę i światło, a to zaprocentuje dla nas wszystkich. O tym, że ekologia to bardzo poważna sprawa, świadczą goście kongresu, wśród których znaleźli się m.in. prezydent Kielc Bogdan Wenta i poseł Adam Cyrański oraz władze regionu, uczelnie wyższych i przedstawiciele przedsiębiorstw. Kongres wspólnie zorganizowały Grupa MAC, Fundacja Vive Serce Dzieciom oraz Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Wszystkich nauczycieli otwartych na nowe technologie zapraszamy do inspirujących webinarów przeprowadzanych na żywo w grupie Aktywni w serwisie Facebook. Ola Dykta, Roman Lorenz, Pan Belfer, liderzy programu Aktywni, spotykają się w dogodnych porach wieczornych przed ekranami komputerów z nauczycielami. To wspaniała okazja do rozmowy na czacie, dyskusji, zadania pytań. Zapraszamy do dołączenia, to wszystko 3 razy w tygodniu.
A skoro jesteśmy przy aktywnych, to już w maju w grupie Aktywni rozpocznie się konkurs WebQuest Mój Projekt Edukacyjny. Jego celem jest popularyzowanie wśród nauczycieli nowoczesnych rozwiązań i innowacji w edukacji. Uczestnicy konkursu będą mieli za zadanie przygotować projekty edukacyjne z wykorzystaniem sprzętu i narzędzi TIK utworzonych w ramach działania WebQuestu. Główną wygraną jest 10-calowy tablet, który na pewno przyda się w pracy edukacyjnej. Szczegóły wkrótce w grupie aktywnych. Proszę nas śledzić. Uwaga, nauczyciele chemii. 11 maja zapraszamy do Torunia wszystkich nauczycieli chemii każdego etapu i nauczycieli przedmiotów przyrodniczych na 5. Ogólnopolską Konferencję Chemików i Przyrodników. Zapraszamy Państwa na 5. Ogólnopolskie Forum Aktywnych Nauczycieli. Spotkanie będzie wyjątkową formą szkolenia metodycznego składającą się z wykładu połączonego z pokazem eksperymentów chemicznych oraz części warsztatowej – doświadczenia chemiczne w małej skali. Będzie ona połączona z inauguracją pierwszej w Polsce zmiany w nauczaniu chemii w ramach projektu Petarda w SP. Rozpoczniemy tworzenie wspólnego podręcznika z nauczycielami i dla nauczycieli do szkoły podstawowej razem z panem Belfrem, nauczycielem z internetów oraz z Centrum Chemii w małej skali. Zróbmy rewolucję dla siebie i dla uczniów. Trwa program Posiłek w szkole i w domu, dzięki któremu samorządy mogą otrzymać wsparcie finansowe na organizację stołówek i miejsc spożywania posiłków w szkołach. W ramach trzeciego modułu programu dodatkowe pieniądze mogą być wykorzystane na doposażenie, remont stołówek i jadalni w szkołach podstawowych. Grupa MAC, oferująca kompleksowe rozwiązania dla edukacji, przygotowała dla szkół specjalną ofertę na ekonomiczne wykorzystanie dofinansowania z programu Posiłek w szkole i w domu. Zobacz, w jaki sposób zmienić swoją stołówkę na stronie mac.pl/stołówki. I na koniec niespodzianka. W odpowiedzi na liczne zapytania, duże zainteresowanie cyklem wideo e-konferencji udostępniliśmy bezpłatnie wszystkie odcinki z pierwszego sezonu na naszym kanale w serwisie YouTube. Co prawda nie można już wygenerować certyfikatów uczestnictwa, ale nie trzeba też logować się na swoim koncie na mac.pl. Pełna swoboda i wygoda w korzystaniu z materiałów edukacyjnych na wyciągnięcie ręki. Zachęcamy do oglądania interesujących spotkań pełnych wiedzy i porad przydatnych zarówno w przedszkolu, jak i w szkole. Link do playlisty odcinków znajdą Państwo w opisie do dzisiejszego wydania Wiadomości Edukacyjnych. Zapraszamy! To wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu. Zapraszam do oglądania kolejnego wydania Wiadomości Edukacyjnych. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.